Cześć, tu Shahd. Witam Was bardzo serdecznie. Yy, dziś yy, będziemy robić taki pierścionek, o taki, z gumki. Więc zaczynajmy. Będziemy do tego potrzebować krosno, szydełko, klips, yy, dziewięć gumek w kolorze yy, pomarańczowy oraz około trzydzieści gumek w kolorze g-, y, granatowy. O, tutaj, proszę bardzo. Więc zaczynajmy. Bierzemy jedną gumkę i nakładamy jej tak. Widzicie? Teraz drugą. Tak. Teraz trzecią. Tak. Czwarta. Tak. I tak aż nie do końca, tylko dotąd. Po jednym. Widzicie? Teraz bierzemy jedną gumkę i wkładamy je tak. Teraz drugą tak samo i tak. Łatwe. Teraz wyszło nam coś takiego. Teraz bierzemy do robienia te takie, te, to coś. Bierzemy szydełko, gumkę i zaczynajmy. I zrobimy coś takiego. Teraz tak, tak, tak. Aż cztery razy wyszło mi coś takiego. Teraz drugą. Też tak samo. Już tutaj cztery. Teraz trzecia. Trzecia będzie coś takiego. Bierzemy gumkę i robimy coś takiego. Teraz te gumki, które są tutaj, nakładajmy je na tą.
Wyszło mi? Wyszło. Teraz bierzemy krosno. Ja to wstawiam yy, tutaj. Gdzie tu? Więc tak, czekajcie. Bo nie, nie tu, tylko tu. Czekajcie. Tak samo drugą, czyli tak, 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 nie, nie, czekajcie. Tak, tak, tak i tak. Teraz drugą. Tak samo. Dwa, trzy, cztery. Teraz. Tak. Dobrze, czyli mamy tutaj jedną. Teraz drugą. O, wyszło. Wyszło, wyszło. Tak samo robimy, czyli tak. To troszkę jest takie trudne, ale mi wyszło. Jest. Jest. Oczywiście, że jest. Robimy tak samo. Tak. Tak. Mam. Teraz to nakładamy je właśnie tutaj. Tutaj, widzicie? Tu. Teraz, jak wiecie, to będzie mm, troszkę trudne. Najpierw bierzemy jedną gumkę granatową, nakładamy je na dwa razy i przełożymy ją na sam końcu, czyli Tutaj. I puszczę. Jak widzicie, już mam takie coś. Wystarczy tylko włożyć szydełko do środka, bierzeć, bierzesz tą gumkę, która jest tutaj, to, o, to i zrobić z nią łezkę. Czyli coś takiego łatwe. Tak samo z drugą. Mam? Mam. Teraz tutaj bierzemy tą ostatnią gumkę, czyli tą granatową i tak samo robimy, tworzymy sobie łezkę. Tak do końca. Tak. Tak, tutaj teraz. Widzicie? Wyszło mi tutaj. Łatwe. Wyszło, wyszło. Teraz zdejmujemy to z krosna i mam tutaj połowę jeszcze mam. Widzicie? Połowę. Ale musimy to dokończyć. Więc bierzemy jedną gumkę, robimy jak pojedynczą bransoletkę. Czyli tak i tak. Jak pojedynczą. Tylko że na szydełko. Tak. Tak. Teraz tak. Tak samo tu. Już na mnie to wystarczy, jeśli na was nie, to będziecie dalej robić. Teraz co mamy zrobić? Będziemy robić coś takiego. Bierzemy klips i robimy to tak. Więc mam coś takiego. Teraz poszukajmy tą taką gumkę granatową, czyli to, to, które była na samym końcu. I też je Robimy tak samo, czyli tak. Łatwe. I to było tyle na dzisiaj, moje kochani. Jeśli Wam spodoba film, to dajcie łapkę w górę. I napiszcie mi w komentarzu, że yy, wyszło Wam czy nie, bo mi wyszło. I mam nadzieję, że ten filmik Wam spodoba i widzimy się w następnym filmiku. Pa!